Zadanie trzydzieste szóste. Z okna wieży kontroli lotów widać startujący samolot S pod kątem trzydziestu ośmiu stopni do poziomu. Kontroler, kontroler K znajduje się na wysokości stu trzydziestu sześciu metrów od płyty lotniska. I pytanie brzmi, jaka jest odległość X samolotu od podstawy W tej wieży? No mamy wynik zaokrąglić do pełnych metrów. No to w takim razie jak się za to zabrać? Jeżeli tutaj mamy trzydzieści osiem stopni, ta przerywana linia jest równoległa do podstawy, do powierzchni, no to tutaj też będzie trzydzieści osiem stopni. I teraz tak, mamy wysokość sto trzydzieści sześć metrów, podstawę, której nie znamy, i trzydzieści osiem stopni. Możemy zapisać sobie, że tu jest kąt prosty. Jeżeli tak, no to skorzystajmy z tangensa kąta. Tangens trzydziestu ośmiu stopni to będzie sto trzydzieści sześć metrów podzielone przez x, czyli tangens kąta jest stosunkiem długości przyprostokątnej leżącej naprzeciwko tego kąta do przyprostokątnej, czy do długości przyprostokątnej leżącej przy kącie. Jeżeli tak, to mnożymy to przez x. X razy tangens trzydziestu ośmiu stopni to sto trzydzieści sześć. No i dzielimy to przez tangens trzydziestu ośmiu stopni i otrzymujemy x równe sto trzydzieści sześć dzielone przez tangens trzydziestu ośmiu stopni. No ja już się przygotowałem wcześniej, żeby nie wertować. Tangens stu trzy, tangens trzydziestu ośmiu stopni to jest zero przecinek siedem osiem jeden trzy, czyli siedem tysięcy osiemset trzynaście dziesięciotysięcznych. A to wychodzi w dużym przybliżeniu sto siedemdziesiąt cztery przecinek zero sześć, czyli jeżeli zaokrąglamy do całości, to będą sto siedemdziesiąt cztery metry i to jest koniec tego zadania.